Cześć, witam Was w kolejnym odcinku o filmowaniu lustrzanką. Dzisiaj zaprezentuję Wam głowicę firmy Bescor M P sto jeden. Głowica wygląda tak. Naokoło własnej osi obraca się o kąt trzysta czterdzieści stopni. W pionie obraca się, odchyla się od poziomu o piętnaście stopni albo w dół, albo do góry. Głowica jest elektryczna, zasilana jest poprzez baterie A A, które mieszczą się tutaj. Są to cztery baterie Eneloopy. One nie są w komplecie, są wsadzone przeze mnie. Może być zasilana również przez zasilacz sieciowy o napięciu sześć woltów. Tutaj, jak widzimy, głowica może pracować albo manualnie za pomocą pilota, którego zaraz pokażę, albo automatycznie, ale tylko automatycznie kręci się wokół własnej osi i może się kręcić w kącie czterdziestu pięciu, dziewięćdziesięciu i trzystu czterdziestu stopni. Po prostu kiedy obróci się o kąt czterdziestu pięciu stopni, wraca z powrotem kąt czterdziestu stopni, zataczając. Pilot do głowicy wygląda tak. Mamy tu przyciski do sterowania góra, dół, prawo, lewo oraz przycisk kontrolny do <clears throat> regulowania prędkości. Pilota wsadzamy sobie tutaj. Włączamy głowicę na manual i wtedy zaświeca nam się power on na zielono. Biorąc pilota, możemy sterować głowicą, jednocześnie zmieniając jej prędkość lub na przykład nie ma tutaj takiej dźwigni, ale jednocześnie możemy sterować, tutaj mało to widać, później jak pójdziemy na testy gdzieś w plener, to zobaczymy, że jednocześnie głowica może się obracać wokół własnej osi plus pionowo. Koszt zakupu głowicy Bescor w Stanach wiąże się z wydatkiem stu trzydziestu dolarów. W Europie na eBayu niemieckim znalazłem ją za dwieście pięćdziesiąt euro. Tak naprawdę ta głowica jest bardzo fajna ze względu na to, że baterię można do niej wsadzić do środka i jak jedziemy gdzieś na plener czy gdzieś, gdzie nie ma prądu, nie musimy wozić ze sobą dodatkowych akumulatorów, dodatkowego zasilania, tylko po prostu zasilanie jest w głowicy. Teraz wybierzemy się na plener i pokażę Wam kilka ujęć z tej głowicy, jak ona po prostu chodzi.